Twojemu psu brzydko pachnie z ucha? Może to malassezia? Malassezia to drożdżak bytujący na skórze i zewnętrznej części kanału słuchowego psa i kota. Jego obecność jest zupełnie normalna. Problem pojawia się wtedy, gdy drożdżak zaczyna się nadmiernie namnażać. Ciepłe, zaciemnione i wilgotne miejsca na skórze psa są idealnym środowiskiem do rozwoju malassezji. Infekcja drożdżakowa często towarzyszy alergiom, chorobom endokrynologicznym czy na przykład atopowemu zapaleniu skóry. Charakterystyczne objawy drożdżycy to zmiana koloru sierści na ciemnobrunatną, nieprzyjemny zapach skóry, a także ciemna wydzielina w kanałach słuchowych. Infekcji tej towarzyszy silny świąd, drapanie skóry, wylizywanie łap, a także trzepanie uszami. Jeśli u naszego czworonoga zobaczymy niepokojące objawy, powinniśmy zgłosić się do lekarza weterynarii w celu potwierdzenia drożdżycy i wprowadzenia odpowiedniego leczenia.